Benz, Benz, witam, witam. Czekam na was, Benz. Witam, witam. Jednego widza, Benz. Już z jednego na czterech, Benz, Benz. Chwilę poczekam na was, typu, typu Benz. Widzę, że wam się na, spodobało, Benz, Benz. Widzę. Czekam, czekam na was, Benz. No dobra, już nie będę czekał, bo to nie ma sensu czekania na was. Tego typu, jak ktoś nie obejrzał, to obejrzyj sobie. Jesteście dzisiaj przygotowani na streama siedemnasta trzydzieści. No. Ja już robiłem zapowiedź. Jak jeszcze ktoś nie usłyszał, to niech wejdzie sobie na kanał, taki bonzo. U mnie na fanpage'u jest yy, link. Wystarczy kliknąć link, zasubskrybować i będziecie na bieżąco. Będ. Tak jak mówię, no ja czekam na autobus. Wracam do domu, ogarnę jedno pozdrowienie, które jedna osoba zamówiła, a reszta gdzie? Ja wiem, wstydzicie się, boicie się, że was ugryzę. No nie, ja nie jestem taki. Ja jestem człowiekiem jak wy, Ben. A to, że taki sławny się zrobiłem dzięki was, nie mnie. Bo ja robiłem sobie i robię do dziś sobie coś. Mimo to, że była przerwa, nie znaczy, że zanikłem. Taka jest prawda. Mhm, mhm. Już to mam ognięte. Ale co ognięte? No właśnie, bo tego nie wiem. No, wrzesień. Liście spadają. Już chłodne dni, wieczorne i ranne. Taka jest prawda, no co. Skończyło się lata, jak się mówi. Czas do szkoły. Hasta la vista, baby.
Trudno się mówi. To każdego czeka. Przedszkole, szkoła i inne rzeczy. Tylko pamiętajcie o jednym, że nie wolno sobie olewać szkołę. Ja nieraz widzę, yy, teraz jest taki modny, odcinkowe, takie pierwsza klasa. Nie wiem, czy to wy oglądacie. Jak widzę tą w telewizji tą pierwszą klasę, to ja się dziwię, jak nauczyciele wyrabiają się z tym wszystkim. Jaka jest młodzież? No a to jest właśnie to, że młodzież nie umie szanować to, się, to co się ma. Taka jest prawda. No po prostu młodzież ma to cztery litery, a bo rodzice kupią, rodzice zafundują, rodzice coś, ale przyjdzie czas osiemnaście lat, to się odpowiada za swoje błędy. Taka jest prawda, Benz. Boże, kiedy do szkoły idziesz? Ja już dawno skończyłem szkołę. Za stary jestem, żebym szedł do szkoły. <laughs> No właśnie. No, no dobra. Kończymy, bo za, za parę minut będę miał autobus. Trzymajcie się, tak mówię, nie gryzę was. Możecie sobie zamawiać to wszystko. Tak mówię, no. Ja jestem człowiekiem jak wy. Mam szacunek. Szanujcie mnie, ja was będę szanować. Tak jak mówię, no jedna osoba zrobiła mi tutaj przelew i potwierdzenie, jak wrócę, hasta la vista baby, i zrobię pozdrowienia. Nie ma pitolenia się ze mną. A widzicie? Ja nie oszukuję. Tylko wy nieraz oszukujecie. Tak jak mam, wam mówiłem wcześniej, już nie raz, nie dwa, to że ktoś, nie wiem kto, powiedział, przeleję ci dziesięć złotych. Okej, nie ma sprawy. Dał mi screena, że niby przelał. Dobra, ja wiem, jakie są sesje u mnie w banku. W każdej chwili mogę sprawdzić, kiedy mam przelewy. Ja czekam. Godzina jedenasta piętnaście. Do wpół do przelewy są. Tego mówię, a zobaczę.
Nie ma. Dobra. Bo każdy bank ma inne zaksięgowanie godzin. Jeden bank ma równocześnie z moim bankiem, niektóre banki mają później. No ale dobra, nie ma sprawy. Yy, godzina piętnasta piętnaście. Mój drugi, druga sesja. Też nie widzę tego. No mówię, no cholera, no, no powinno już być w drugiej sesji. Ale nie ma. Ja mówię, a poczekam. Przyszła sesja trzecia. Tego też nie ma. Dobrze, że nie ogarnąłem mu pozdrowień. Taki oszust z niego. Niby fan, a, a wiadomo o co chodzi. No dobra, trzymajcie się, Benz.